Witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj Czarny Piątek, nie mogło zatem zabraknąć promocji w sklepie Blackwhite T V. Przygotowaliśmy dla Was naprawdę sporo fajnych ofert, natomiast wyszczególnię kilka z nich. Obudowa N Z X T H czterysta czterdzieści niebiesko-czarna za czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Chłodzenie All-in-One Fractal Design Kelvin S dwadzieścia cztery za jedyne czterysta czterdzieści cztery złote. Słuchawki Funk H S dwieście sześćdziesiąt białe za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Obudowy Phanteks N dwa Pro M czarne z pełnym panelem Plexi za jedyne trzysta sześćdziesiąt dziewięć złotych. Dyski W D Caviar Blue jeden terabajt za sto dziewięćdziesiąt złotych i w końcu myszka Zoe za jedyne sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Oczywiście tych ofert jest znacznie więcej, natomiast ilość sztuk w promocji ograniczona, także spieszcie się. Link do sklepu w opisie tego filmu. Trzymajcie się, cześć! Zapraszam do mojego sklepu komputerowego blackwhite kropka t v.